Okej, trzech łowców, Alien, Kubson i kolega Ignacy, pewnego dnia postanowili rozprawić się z nieprzyjemnymi a, typami spod ciemnej
Boże, jak pięknie.
Chodź piąteczkę, przy piąteczkę
gwiazdy.
Czekaj, a...
przybijemy. Piąteczka.
Bum.
Chłopaki, oni są czymś identycznym, w sensie
Piąteczka.
Oni są, tak, wydaje mi się właśnie, że...
Mm.
Może wanadami, co wy na to?
zamykajcie za sobą każde drzwi, żeby
Okay.
Ech!
potem wiedzieć, które zostały otworzone. O, ale tu bałagan ktoś zrobił.
Dobrze, Mandzio, że się ich słuchasz. Dobrze, dobrze.
Ale
To jest, to
Bo to jest bardzo...
Chodź tu, daj mnie,
to ja zrobiłem,
była bardzo, to była
daj mnie tu
spoko.
bardzo dobra rada,
lampę.
To jest
kapitanie.
To jest moja, to, to jest moja sprawa.
bardzo ważne, żeby słuchać swoich kolegów. To jest bardzo ważne. Słuchaj, może się poczuć jak subskrybent Izaka. Dostaniesz ode mnie piąteczkę. Hucz.
Chłopaki, z kim ja byłem?
Hucz.
Ku, tu kolega Ignacy.
Co tu się wyczynia, Kubson?
Okej, to coś tutaj. Zamykamy tu imprezę.
No właśnie, coś mi się też wydaje, że to gdzieś tutaj.
<laughs> Zamykam. Panowie?
O
Okej.
Chyba trzymam plan B!
proszę! O proszę!
Hula!
Nie!
O proszę!
To tutaj tak hula?
Koniec tego dobrego.
Nie!
<laughs> Koniec
Hula, hula.
Mordercy!
imprezy. Koniec.
O proszę.
Mordercy!
Z, z Hawajów wrócili świeże co.
No i wygrałem.
Dzieci w Afryce mogły zjeść te lalki. Dobra, dostaliśmy powiadomienie o naruszaniu porządku.
Ja tutaj mam pewien problem.
Proszę zostawić mnie.
Potrzebuję tutaj, żebyś do mnie przyszedł, Czułek, ponieważ ponownie Ignacy popisał się swoimi umiejętnościami jako propa i
Oczywiście.
Oho.
zamienił się...
Było, było bardzo dobra, bo ty stałeś za długo w miejscu.
Z zamienił się w jakiś fotel. On jest w tym pomieszczeniu. Wejdź i zamknij drzwi za sobą.
Witam państwa w foteli.
Szybko. Okej. On jest gdzieś tutaj. Prawdopodobnie jest którymś z dzieciaków.
Też mi każdy fotelik.
Dobrze.
Się zmieniłem fotel i teraz mnie zlekceważyłeś.
Gdzie?
Daj radę. Da, dasz radę.
Czemu żadnych...
O.
Zobacz, tu, dawaj tu.
Znalazłem go, był po prostu lampą. E, Alienku,
Tak.
Ups.
chciałbym ja ciebie... Pamiętasz, jak byliśmy rok temu na wakacjach razem? Czy to dwa lata?
Tak, pamiętam.
Nie, rok temu to było.
Dwa lata temu. Nie, nie wiem.
Nie, rok temu to już chyba było. Słuchaj, ja chciałem ciebie ponownie zabrać w podróż.
Nie, to było dwa lata temu. Tak.
Ale żeby wyruszyć w podróż, trzeba zebrać drużynę.
O!
A jak jest, jak jest już drużyna, to potrzebna jest walizka.
Hej! Tak?
Słuchaj, tam zapakowałem naszą walizkę, ale założę się, że nie trafisz w nią z rewolweru.
A!
Założę się, nie ma szans.
Wiesz co, dobra, to czekaj, czekaj, zróbmy sobie strzelnicę. No, zawsze...
Oj. Sorry, nie, nie mogłem wytrzymać.
Ej, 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 wiesz co, ja, ja specjalnie czekałem, ja specjalnie czekałem na ten moment, żeby taki zrobić szybki Matrix.
Już wytrzymać nie mogłem.
Ja się, ja się ogrzeję.
Czemu tutaj są dwa kaloryfery?
Nie, nie, ja się ogrzeję, bo mi jest generalnie zimno.
O Boże, to jest żałosne.
A, oj, coś mnie parzy ten.
Przywal mu, przywal mu.
Tak?
Przywal mu, przywal.
Patrzy.
No, pokaż mu, kto rządzi.
O! Pa...
Proszę zostawić mnie w spokoju.
Przywal mu.
<laughs> Czekaj, bo on ma
On jest
Proszę mnie zostawić w spokoju.
żeberka.
agresywny, on jest agresywny,
On ma
Proszę sobie iść do Diziego.
on jest agresywny.
żeberka, ale spójrz, spójrz na niego.
Proszę sobie iść do Diziego.
Przecież to widać, że to afrykańskie dziecko, żeberka mu wystają.
Idź sobie do Diziego. Zostaw mnie w
Nie.
Zero litości dla afrykańskich dzieci.
No nie, no. Dwóch tutaj.
To był taki dobry plan, gdyby nie ten sprytny dzieciak.
Generalnie Mandzio kiedyś pojechał ze mną na wakacje i widzę, że ten klimat mu się tutaj mm, udziela
Panowie.
Udzielił.
bardzo.
To jest to, oni byli w
Tak.
Hawajski mówisz?
Grecji, oni są melonami.
Tak. Nie, generalnie słuchajcie, bo wiecie jak to jest z serwerami, tak?
Zamykamy.
One czasami lubią się przegrzewać, trzeba tu dużo chłodzić i w ogóle, w ogóle tutaj tak, tak naprawdę korpo życie
Dobra, do serwerowni, to jest to, szybko!
Idę.
nie jest przyjemne. A dlatego ludzie lubią sobie y, przyzdobić ich, y, prawda, biurka.
No gdzie była serwer? Tutaj.
W tym przypadku można to zrobić albo butelką, albo jakąś laleczką hula, czy jak ona
A. A.
Ale mnie to dziwi, że w ogóle w
tam się nazywa.
A.
serwerowni jest aż tyle butelek. O ile dobrze pamiętam, to do pracowni komputerowej nie wolno wnosić żadnych napojów.
Tak.
No to tylko w szkole, tylko w szkole.
Dokładnie, bo może się na przykład zalać klawiatura. I co wtedy?
Albo może się zalać na przykład.
Albo, albo sam komputer.
Mm.
Albo nawet i użytkownik.
<laughs> Użytkownik też. Jak zalać lub zachlać, prawda?
No tak.
Różne rzeczy mogą się stać w zależności od tego, co da w danej chwili pije.
Szczególnie użytkownikowi.
Hmm. Paty.
Czekaj, co pije?
Come on, come on.
<laughs>
Masz go?
Oh my god, nie wierzę. Patrz jak biją.
Gdzie?
No nie no, Wanda... O!
Oj!
O!
No, Mandziu, Mandziu.
Chyba nie dzisiaj! Chyba nie dzisiaj!
Mandziu.
Dasz radę, dasz radę.
Słucham, słucham, za dużo jest, giniesz, jeżeli strzelisz. Kurde!
No!
No i co?
O!
Popełnię samobójstwo.
Poszło!
Ja nie
To było poświęcenie.
Poświęcił się dla
To było
Pierdolenie.
sprawy.
poświęcenie. Mhm.
Aczkolwiek
Sprawdzę, czy któreś drzwi są otwarte.
to jest,
Okej, no.
O!
jest, jest problem.
Arbuzowy pokój jest otwarty.
Co ty mówisz?
To może być zmyła.
Tak.
Okej, Alien, jestem gotowy.
Witam państwa w arbuzowym pokoju.
Czy wyglądam przekonująco?
Nawet bardzo. <laughs> Nawet
<laughs>
Strasznego...
bardzo, więc...
Bardzo starałem się nad tą kryjówką. Muszę ci powiedzieć, że od ostatniego odcinka Prop Hunta do odcinka dzisiejszego cały czas się do tego szykowałem.
Tak?
Chodź, połą- połączmy się niczym naczynia połączone.
Naczynia połączone. Okej, to trochę dziwnie zabrzmiało. Nie wiem, czy chciałbym się z tobą w ten sposób łączyć, bo...
Nie, ich tu nie ma, ich tu nie ma, by nie byli tacy pewni, jakby to byli.
Jezu, ty naprawdę to robisz? Ty naprawdę to robisz?
Tak.
<laughs>
Tak. Naprawdę to robię.
Naczynia połączone.
Naczynia, to jest to, co w kuchni!
To jest! Gunia!
Ojej, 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 ojej.
Czekaj, naczynia.
Chyba wiem, co to może być. A coś tutaj nie pasuje mi.
A no właśnie tutaj zrobili takie małe zamieszanie.
Jo.
O!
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 Kurde, spaliłem.
Alien, żegnaj!
Cicho!
A gdzie jest
Bo się
Czekaj, bo tu, tu w ścianie,
drugie?
upiekłeś.
tutaj, tutaj wanna jest w ścianie, kochani.
No dobrze wam
Chwila.
Chłopaki, w tym pomieszczeniu nie da się zamienić w zbyt dużą ilość przedmiotów.
idzie, dobrze wam idzie. To prawda.
Ale w to się chyba da, co?
<laughs>
<laughs> To się chyba da, co?
Aaaa! E, przepraszam, przepraszam, zamienię się.
Run, Forrest!
<laughs> Nie dało się.
Proszę zamknąć drzwi, dziękuję i proszę, zapraszam na, do domu.
E, słuchaj, Alienie, chodź tu do mnie.
Tak.
Chodź,
Dobra.
No, dawaj do...
proszę tutaj. Ja mam z jakiegoś powodu przeczucie, że oni mogą się znajdować w tym pomieszczeniu przede mną.
Dawaj!
Te, które jest zamknięte.
Okej.
Nie mogę wskoczyć.
Okay.
Tak, dokładnie tutaj.
Gracie z życiem, gracie z życiem.
Nie, no na pewno nie w tym. Tu jest zbyt... Yy...
Na pewno nie, na pewno nie, tak?
Tak, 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 tak.
No okej, dobrze. Skoro na pewno nie, to ja tutaj wejdę. I po pierwsze... E,
Ja się rozejrzę. Tu wygląda wszystko...
zacznę, ja się zacznę tutaj rozglądać bardzo, bardzo dokładnie.
Wszystko okej.
To, że są, to ja jestem... O, Elodezy, okej.
Tak!
Nice, ładnie.
Zobaczyłeś mnie, zobaczyłeś mnie po
O nie, to Mandzio. O nie, to Mandzio.
O, elo, elo Kuba.
prostu, prawda? Mój napis.
Wcisnąłem R przypadkowo.
Ładnie.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Zobaczymy, czy Mandzio...
Tutaj, tutaj,
Powiem ci
Tutaj?
chcę, tak!
tak.
Wszyscy tu byli?
Tak, chcę kwadra, chcę, chcę triple
Ignacy, uciekaj!
No nie.
killa, chcę triple killa mojego.
Wiesz co, są dwie minuty do końca, książek jest jeszcze sporo.
Dokładnie. Nie starczy ci życia, żeby je wszystkie przeczytać.
Wiesz co, biorąc pod uwagę, że w ciągu... Wow, ale spokojnie!
O!
Oj, ale...
Spokojnie, stary!
No ktoś to musiał zrobić, tak? Ktoś to musiał zrobić.
Stary, ale ty mi wcale nie ułatwiłeś sprawy.
Um, wie, e, Mandzio, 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 są cztery ściany.
Kochani, prawie jak kryształowa noc, książki się palą, Hitler triumfuje.
W jednej z nich jest pies pogrzebany.
To chyba mu nie pomoże, to chyba mu nie pomoże.
Jak dobrze rozejrzysz się, może książkę znaj...
Może książka znajdzie się?
Książka znajdzie się, tak, o.
Ale jak dobrze rozejrzysz się, to, to nie można robić podwójnych rymów.
Ale że co, że tutaj?
<laughs>
<laughs>
Jest.
Ten pokój jest czysty na pewno.
O! O! O, cześć!
Przepraszam, moment, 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 moment.
E, dobra, widzę, że...
No nie! <laughs> Halo, daj mi
Gdzie wy jesteście? Halo?
Mandzio jest w tym samym pokoju, Mandzio jest w tym samym pokoju.
chwilę! Halo!
W którym?
Ale bałagan.
No, w tym, którym był alien. Gdzie jest alien?
Jak byście to
Nie wiem.
Gdzie był?
zrobili, to nie wiem. Druga jest laleczka pewnie też, tylko gdzie się schowała teraz laleczka? Yy, pokój z komputerami, panowie.
Dobra, stój tutaj, Dezy, albo dobra, ja będę stał i czatował, czy...
Na samym końcu. A, a, a coś tutaj się ruszało.
Eee, nikt tutaj nie wie.
To chyba jakaś laleczka ci biega pod nogami.
Tutaj jakaś leży.
Ta laleczka jest chyba nieruchoma.
Mandziu, uważaj, bo się obracasz.
Ja, szukamy, szukamy takiej laleczki?
O?
Nie
Tak mówisz.
O?
wiem, że Ignacy, że ty jesteś taki czasem ślepy.
No oczywiście, że mogę być czasem taki ślepy.
Że pod nosem ci podskakiwać, no proszę cię.
No.
A ty.
E, pod nosem, czyli to tutaj?
Nie, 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 po prostu nie. Nie zrobiłeś tego.
To było złe.
Nie zrobiłeś tego.
To było złe, to co zrobiłem, co nie?
Ale to jest, wiesz, coś takie zadośćuczynienie trochę, bo jak oni wcześniej skakali i ty teraz podskakujesz, to wiesz.
Dokładnie.
Nie wierzę, że po prostu tak randomowa rzecz faktycznie może być, wiesz, e, tak po prostu działająca.
Nie. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Panie!
Wyrolem. O, o.
Kochani, pro, potrzebuję pomocy.
Hmm?
Tam ktoś bił, ciepło było.
Właśnie.
Nie, nie rób tego więcej. Nie rób tego więcej.
O Jezus.
No i
Aha!
<laughs> Nie!
spaliłeś, spaliłeś, chłopaki.
No witam.
Serio, ty, ja cię tykałem, naprawdę. Nie ruszałeś się.
No świetnie, otwieram. <gasps> Tak sami się wiedzą. Nie!
Nie! Kurde, już wierzyłem!
Trzeba było szybciej to zrobić,
Już wierzyłem!
Ignacy
stary.
Już wierzyłem! Ale robiłem to najprędzej na świecie.
poświęcenie.
Generalnie my nie poszliśmy na łatwiznę tak jak wy.
Tylko zrobiliśmy coś trudniejszego.
Mhm.
Tak. I
No dobra,
Propa,
zobaczymy, czy nam się uda.
okej.
którego jest łatwo znaleźć.
My myślę, że nie powinniśmy się odzywać w ogóle.
To znaczy, my ogólnie jesteśmy
Aż tak.
Bo wiecie co, generalnie dlaczego nie lubię stołów?
profesjonalistami w tę grę, dlatego...
Bo stół jest, wiesz, uderzysz ręką um, w stół, a nożyce się odezwą.
A nożyce się odezwał.
Właśnie.
Wiesz, sto, stołowi też blisko do pędzli, więc wiesz.
I dlatego ja siedzę cicho, bo jestem... <laughs> Okej, okej, to było tak randomowe.
Od pędzli do ruchania matek to już jest bardzo dobrze.
Miałem. O Boże. Chciałem powiedzieć, że zrozumiałem i miałem nadzieję, że powstrzymam kolejne dowcipy. Się nie ruszał.
A, <laughs> I see what you did there.
O Jezu, ty to zawsze spalisz. Poczekaj, synu, odejdź stąd, synek, synek.
O.
Już was znalazł? Gdzie oni są?
Synek.
Ale o, odejdź stąd, no.
O.
Okej.
Coś się zrobili. O, kanapa.
Dobra, to ja może też spróbuję uciec. O bo czekaj, zastanawiam się, czy jak się przekręcę, no nie wsunę się,
Dawaj, daj mi usiąść.
Nie ma tak,
no.
Daj mi
Nie wsunę, dobra,
nie ma tak, ja się
usiąść.
cicho,
wolę skupić na
Świetny pomysł.
cicho, nie zobaczą mnie, nie zobaczą mnie.
X-Alien.
Ej, gdzie on jest?
Nie. <laughs>
O!
O.
Spaliłeś, Mandzio!
Przepraszam. Ej, chyba wystarczy propa.
A idź pan, ale nie znaleźliby nas.